W dniu dzisiejszym obchodzimy szesnaste Dni Patrona miasta Pułtuska, świętego Mateusza. Organizatorami naszego patronalnego święta jest Rada Miejska w Pułtusku, burmistrz miasta Pułtuska i Akcja Katolicka przy parafii świętego Mateusza w Pułtusku. W programie przewidzianych jest około czterdziestu imprez, także dla wszystkich znajdzie się na pewno coś ciekawego, co Państwa zainteresuje.
Dni Patrona Miasta Świętego Mateusza, czyli święto naszego patrona, to jest również okazja do tego, że bardzo mocno aktywizują się nasi mieszkańcy. Tak naprawdę każdego roku w organizację tego święta włącza się kilkaset osób. No i tak w każde dni patrona opiekę Świętego Mateusza widać chociażby poprzez to, że zawsze mamy dobrą pogodę.
Elektroników, techników mechaników, techników ekonomistów oraz techników ochrony środowiska.
Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku przeżywamy takie piękne święto w naszym mieście. To decyzją księdza biskupa święty Mateusz stał się patronem mieszkańców ziemi pułtuskiej. Dlatego Mateusz, ponieważ od samego początku istnienia tego miasta i pierwszej parafii, to właśnie ten święty patronował nam, a oficjalnie, jak wspomniałem, od osiemdziesiątego, dziewięćdziesiątego ósmego roku. Z każdym rokiem coraz więcej ludzi przybywa i na rynek, i do bazyliki, by wspólnie świętować, a równocześnie by krzepić się wzajemnie duchowo. Jest to takie święto, które łączy nas wszystkich, niezależnie od poglądów, czy religijnych, czy politycznych. Wszyscy przychodzimy po to, żeby być razem i cieszyć się, że żyjemy w naszym pięknym mieście.
Weźmie udział. Szanowni Państwo, szesnaste Dni Patrona Pułtuska Świętego Mateusza uważam za otwarte.
Orkiestra uświetnia uroczystości państwowe, kościelne. Również występuje w wielu różnorodnych festiwalach, imprezach organizowanych w naszym mieście, poza miastami. W repertuarze orkiestra ma obok muzyki marszowej utwory klasyczne, przeboje muzyki rozrywkowej. Jutro orkiestra ta prezentuje się na scenie w Amfiteatrze Domu Polonii. Ponadto w programie orkiestry wystąpi grupa sygnalistów myśliwskich Nadleśnictwa Pułtusk pod kierownictwem nadleśniczego pana Romana Jankowskiego.
A za orkiestrą już wyruszyli organizatorzy Dni Patrona Pułtuska, czyli radni Rady Miejskiej, burmistrz miasta Pułtusk.
Centrum Wymiany Międzynarodowej Wymiany Młodzieży i Wolontariatu działa od dwa tysiące jedenastego roku. Wolontariat, którego przedstawiciele już dawno są w korowodzie, prezentują, zapraszają do organizowanych przez siebie spotkań, szkoleń i warsztatów oraz jako wolontariusze do pomocy w realizacji projektów. Organizacjom i instytucjom oferują współpracę w zakresie goszczenia zagranicznych wolontariuszy i organizacji wolontariatu w ich placówce. Stowarzyszenie będzie reprezentowane przez wolontariuszy z Armenii, Hiszpanii, Niemiec, Rosji, Węgier i Polski oczywiście.
Dla tych z Państwa, co nie słyszeli, powtarzamy jeszcze raz, że mówiliśmy o Stowarzyszeniu Centrum Międzynarodowej Wymiany Młodzieży i Wolontariatu. A proszę Państwa, nie powiedzieliśmy też jeszcze o firmie, która po raz pierwszy się prezentuje na pułtuskim rynku. Przedsiębiorstwo handlowo-usługowe Rolczar, to ten niesamowity ciągnik, który też wyruszył już dawno temu na trasę korowodu. P H U Rolczar, Elżbieta i Krzysztof Tarnowscy z Kleszewa, koło Pułtuska firma istnieje od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, a jej głównym profilem, głównym profilem jej działalności jest handel częściami zamiennymi do ciągników i maszyn rolniczych. Prowadzi także usługi warsztatowe ze szczególnym uwzględnieniem regeneracji podzespołów i części. Prezentowane ciągniki Landini to oryginalny włoski produkt, charakteryzuje się niskim zużyciem paliwa i bezawaryjnością. I zobaczymy, mamy nadzieję, że przejedzie trasę całego pułtuskiego korowodu dzisiaj.
A ja jeszcze tylko dodam, bowiem już tutaj od
A my mamy okazję po raz drugi podziwiać uczniów pułtuskich szkół, a więc yy, widzieliśmy przed chwileczką publiczne gimnazjum numer jeden, teraz zespół szkół numer dwa w Pułtusku.
Podziwiajmy ich i pozdrawiajmy.
I nie żałujmy uśmiechu. Ten, to słowo będzie dzisiaj przeze mnie nadużywane. Zresztą Andrzej też, dzięki niemu, uśmiechniętemu Andrzejowi po prostu aż mi się chce mówić. I będę to powtarzał aż do znudzenia. Uśmiech, uśmiech, jeszcze raz uśmiech. Po prostu radość moja tak mnie rozpiera, że nie mogę inaczej do Państwa się zwracać, jak tylko w ten sposób.
Powoli, powoli wciąż podążają tutaj po raz drugi przed nami uczniowie pułtuskich szkół. Troszeczkę nam się zablokował nasz korowód, jest nas tak dużo. Zespół szkół numer dwa to, to ta grupa, która zatrzymała się przy ratuszu, za nim zespół szkół numer cztery. Mamy nadzieję, że zaraz korowód uda się uruchomić. Trybiki znów zadziałają. Święto wszystkie nasze narodowe święta.
I już nas nie słychać, bowiem słychać bardziej straż, naszą straż z O S P Płotochowa. Proszę Państwa, w tym roku będzie wydarzenie, bowiem będą mistrzostwa, będą zawody, zawody strażaków po raz pierwszy w Pułtusku, bardzo, bardzo duże, znaczne.
No to mówimy o strażakach. Ochotnicze Straże Pożarne reprezentują strażacy z O S P Głodowo, Trzciniec, Przemiarowo, Grabówiec, Płotochowo, Gromin i Kacice. Łącznie na terenie gminy Pułtusk działa trzynaście jednostek O S P. Do ich najważniejszych zadań należy prowadzenie działalności mającej na celu zapobieganie pożarom oraz współdziałanie w tym zakresie z Państwową Strażą Pożarną, organami samorządowymi i innymi podmiotami. Udział w akcjach ratowniczych przeprowadzonych w czasie pożarów, zagrożeń ekologicznych związanych z ochroną środowiska, wypadków oraz innych klęsk i zdarzeń, a także wspomaganie rozwoju społeczności lokalnych, w tym również występy na zawodach sportowo-pożarniczych. I właśnie jutro o czternastej na Stadionie Miejskim w Pułtusku odbędą się powiatowe zawody sportowo-pożarnicze, na które zapraszamy wszystkich sympatyków pożarnictwa. Naszą gminę reprezentować będą strażacy z Ochotniczej Straży Pożarnej w Głodowie, Trzcińcu i Przemiarowie, czyli zwycięzcy zawodów powiatowych z dwa tysiące jedenastego roku oraz triumfatorzy zawodów gminnych z dwa tysiące dwunastego i dwa tysiące trzynastego roku.
Centrum Sportowe i Klub Sportowy Semiramida już tam gdzieś dalej sportowcy są, pomachają do nas i tam Państwo ich zobaczą dalej. Centrum Sportowe oferuje zajęcia dla dzieci.
Mała wiewiórka poszła dalej. Zobaczyła w stawie zieloną żabę. Żaba nie miała ogonka zupełnie. Dzień dobry, powiedziała mała wiewiórka. Patrz na mój piękny ogon. To jest najlepszy ogon na świecie. Tak jest, jak mówisz, powiedziała żaba. Ale ja nie chcę mieć ogona. Widzieliście kiedyś żabę z ogonem?
Nie.
A chyba śmiesznie by wyglądała tak.
Dobra, to ja tutaj No nie ma ani Alki, ani
Kasia jest, Paulina jest.
No ale on...
Alka.